No cześć! W końcu udało mi się wrócić z przydługiego wyjazdu i wykopawszy się wreszcie ze zwałów zaległej pracy wielkich niczym nasz dług publiczny oraz moje ego, zabrałem się za temat podrzucony przez widza De Incognito. Poprosił on o wyjaśnienie, o co chodzi w histogramie i czy jest jakiś jego konkretny kształt, do którego należy dążyć. Zacznijmy od tego, czym histogram jest i gdzie go znaleźć. Histogram to taki niepozorny wykresik pojawiający się między innymi w waszych aparatach cyfrowych i w znacznej większości programów do obróbki zdjęć, grafiki i filmów. Pokazuje on ilość pikseli o różnych jasnościach, pogrupowane od najciemniejszych po lewej stronie do najjaśniejszych po prawej stronie. Im więcej danej jasności pikseli znajduje się na zdjęciu, tym wyższy słupek w danym miejscu będzie widoczny. W naszym teoretycznym przypadku na zdjęciu znajduje się, poczynając od lewej strony, brak całkowitej czerni, bardzo mała ilość ciemnych tonów, największa ilość średniej szarości, odrobinkę jasnych tonów i tak jak tutaj też widać, brak czystej bieli, ponieważ ten wykres też nie dotyka całkowicie prawej strony. Ok, skoro wiemy już, jak odczytywać wartości histogramu i pamiętamy, że po jego lewej stronie znajdują się cienie, a po prawej stronie światła, przejdźmy do obróbki jakiegoś zdjęcia, a przynajmniej pokazania, jak to działa w praktyce. Zobaczcie, że histogram ten jest podzielony na różne kolory. Nas tak naprawdę interesuje teraz tylko ten szary histogram, który pokazuje nam jasność. Cała reszta są to poszczególne kanały barwne, które dla nas są teraz trochę mniej interesujące. W każdym razie zobaczcie, jak zmienia się histogram w zależności od tego, jak zmieniam suwaczek ekspozycji. Im robię jaśniejsze zdjęcie, tym wszystko bardziej przesuwa się na prawą stronę. Im ciemniejsze zdjęcie, tym bardziej na stronę lewą. Czyli łatwo, prosto i przyjemnie. No to teraz zastanówmy się, w jaki sposób powinien wyglądać wzorcowy histogram. Żeby to zrobić, przejdźmy na chwileczkę jeszcze z powrotem do naszego wykresu. Czysto teoretycznie histogram powinien zaczynać się od lewej strony, nawet lekko dotykając jej, ze względu na to, że wtedy będzie to oznaczało, że na zdjęciu jest gdzieś jakaś czysta czerń. Znaczna większość będzie gdzieś w okolicach środka, czyli najwięcej informacji będzie w półcieniach, natomiast po prawej stronie też będzie leciuteńko dotykał prawej strony, co będzie oznaczało, że gdzieś na zdjęciu jest czysta biel. I taki histogram będzie nam pokazywał, że mamy pełny zakres dynamiczny zdjęcia, ale tutaj jest pewien haczyk. Wiecie, jak by wyglądało zdjęcie, które miałoby, miałoby taki histogram? W ten sposób. E, druga sprawa to taka, że nie jesteśmy w stanie każdego zdjęcia do podobnego histogramu sprowadzić, ponieważ e, biorąc pod uwagę, że zdjęcia robione w dzień, no, gdzieś mniej więcej w ten sposób mogłyby wyglądać, to jednak zdjęcia nocne przedstawiałyby się już w ten sposób. Czyli znaczna większość zdjęć nocnych znajdowałaby się po lewej stronie histogramu, a po prawej stronie byłoby tych informacji coraz mniej. I oczywiście analogiczna, ale odwrotna sytuacja. Zdjęcie zimowe, w których przeważa jednak biel i jasne tony, czyli histogram będzie się zbliżał do prawej strony.
Dobra, ale wróćmy teraz do naszej e, obróbki zdjęcia poprzedniego. E, tak naprawdę e, zawsze histogram musicie oceniać pod kątem tego, co znajduje się na zdjęciu i musicie wyobrazić sobie, jak taki histogram powinien wyglądać dla danego tematu. E, należy unikać tylko dwóch rzeczy. Jeżeli pracujecie w kamerze R A W, e, dookoła histogramu macie dwa takie niepozorne przyciski. Jeżeli je sobie zaznaczycie, żeby one były otoczone białą e, obwódką, wtedy będziecie mieli mm, podgląd prześwietleń i niedoświetleń. Jeżeli pojawią się jakieś białe plamy bez żadnych szczegółów, czyli ten histogram zacznie stykać się z prawą stroną, to jest to błąd i należałoby go raczej unikać, chociaż też nie zawsze. Natomiast analogicznie w drugą stronę, jeżeli pojawią się jakieś czarne plamy, to wtedy one będą również pokazywane jako niebieskie kolory. I tego też należałoby unikać. Teoretycznie. Oczywiście, nie w każdym zdjęciu. To podkreślam to bardzo mocno, bo nie da się po prostu powiedzieć, że coś jest dobre dla każdego zdjęcia, ale to pewnie wiecie. W każdym razie, jeżeli chodzi o to konkretne zdjęcie, to zobaczcie, że znaczna większość znajduje się po lewej stronie histogramu, czyli gdzieś tam w cieniach. Jest to zdjęcie robione w dzień, co prawda w nie najlepszych warunkach, ponieważ światło słoneczne tak, takie ostre daje dość mocne cienie, co nigdy za dobrze nie wygląda na zdjęciu. I spróbujemy sobie to rozjaśnić. Zobaczcie, że jeżeli zaczynam rozjaśniać cienie, tylko ta część histogramu zaczyna mi się przesuwać na prawą stronę. I o to mi chodzi, żeby rozjaśnić sobie te najciemniejsze fragmenty. E, tutaj trochę jest tego za mało, za mała możliwość, żeby to rozjaśnić mocniej, więc przechodzę sobie na drugą zakładkę i tutaj na zakładce z cienia, e, z krzywymi również mogę sobie te cienie rozjaśnić. Dobra, trochę jasnych również, żeby przesunąć jeszcze bardziej na prawą stronę też jasne tony i coś takiego jak dla mnie już byłoby w porządku. Może odrobinkę dodać czerni, bo zobaczcie, że ta czerń tutaj zniknęła całkowicie ze zdjęcia. Dobra, coś takiego będzie jak najbardziej w porządku. Ja sobie to anuluję, otworzę drugie zdjęcie jeszcze dla sprawdzenia. Mamy tutaj zdjęcie nocne, które tak jak wcześniej Wam już wytłumaczyłem, powinno się znajdować gdzieś po prawej stronie. I ono jest tutaj w miarę już ok zrobione. E, jedyne co to można byłoby sobie odrobinkę może o właśnie dodać trochę czerni, rozjaśnić trochę jednak tych najciemniejszych tonów, żeby rozciągnąć ten histogram odrobinkę tutaj z lewej strony. I w takim przypadku no raczej nie można się spodziewać, żeby jakieś wielkie informacje się znalazły po prawej stronie histogramu i taki histogram będzie w porządku. No dobra, ale co zrobić, jeżeli nie mamy plików R A W do dyspozycji, mamy tylko czystego Photoshopa i jakieś J P G? To też nie jest trudne. Otworzę sobie zdjęcie zimowe, które jest oczywiście źle zrobione, jak widać. Żeby otworzyć sobie histogram w Photoshopie, klikamy na okno i wybieramy histogram.
Jeżeli naciśniecie sobie na to rozsuwanie, rozsuwane menu w okienku histogramu, będziecie mieli do wyboru widok kompaktowy, rozszerzony albo widok wszystkich kanałów. Wybierzcie sobie widok rozszerzony albo kompaktowy, są chyba najbardziej przydatne. Jeżeli chcecie poprawić sobie kolorystykę zdjęcia jeszcze przy okazji, no to można to rozdzielić na trzy poszczególne kanały barwne, ale ja wam teraz nie będę tym głowy zawracał, bo ten film i tak pewnie będzie odrobinę za długi. Zajmiemy się tym kiedy indziej. W każdym razie, ja wrócę do widoku rozszerzonego. Jak widać, prawie cała informacja w zdjęciu zawarta jest w środkowych tonach. No to teraz wybieramy sobie warstwę dopasowania i wybiorę moje ulubione krzywe. I zobaczcie, że na krzywych również jest histogram. Jeżeli sobie teraz złapię za prawy górny róg i przeciągnę na lewą stronę, tak żeby ten pasek stykał się o właśnie tutaj z tymi pierwszymi, z tym pierwszym wykresem histogramu, to będzie oznaczało, że wszystko to, co znajduje się teraz po prawej stronie od tego paska, i zobaczcie, że tutaj po prawej stronie znalazł się cały ten, ten słupek, wszystko to zamienia się na czystą biel. Jak widać tutaj na histogramie w Photoshopie, widać, że pojawił się jakiś pasek przyklejony do prawej strony, czyli oznacza to, że gdzieś na zdjęciu jest prześwietlenie. Więc muszę sobie to cofnąć, żeby tego prześwietlenia tam o właśnie nie było. I zobaczcie, że tego prześwietlenia już tutaj nie ma, a zdjęcie jest tak czy siak jaśniejsze. Można sobie to jeszcze rozjaśnić środkowymi tonami i dodam sobie odrobinkę czerni, przesuwając lewy dolny róg. Jak widać, ten histogram też się rozciągnął. Zobaczcie, co się natomiast dzieje z naszym histogramem w samym Photoshopie. On zaczął być taki przerywany, widać tutaj pionowe paski. Dzieje się tak ze względu na to, że jeżeli korzystamy z ośmiobitowych plików J P G, to Photoshop tak naprawdę rozciągając histogram nie za bardzo ma skąd wziąć informacje pośrednie. On oczywiście sobie generuje tych, te brakujące piksele, które się tam pojawiają, ale jeżeli coś takiego robicie, zdecydowanie lepiej jest jednak korzystać z szesnastobitowych plików i zapraszam do oglądnięcia filmu pokazującego różnicę pomiędzy ośmioma a szesnastoma bitami. Znajdziecie go gdzieś tutaj w rogu. W każdym razie, takie zdjęcie już powinno być w miarę w porządku. Po histogramie widać, że znaczna jego większość jest po prawej stronie, czyli nieźle to koresponduje z tematyką zdjęcia. Dobra, mam nadzieję, że się to podobało. Zostawcie lajka, jeżeli wam się to do czegokolwiek przyda. I jeszcze jedna ważna rzecz na końcu. Pamiętajcie, że warto jest korzystać z histogramu, ponieważ jest to rzecz niezależna od medium, na którym pracujecie. Czy tam niezależna od waszego komputera i niezależna od waszego subiektywnego odczucia. Ze względu na to, że nasze oczy adaptują się na przykład do warunków zewnętrznych i to, co w świetle dziennym będzie się wydawało za ciemne, w nocy się będzie nam wydawało za jasne. Poza tym, jeżeli macie nieskalibrowany monitor, to tak naprawdę jakiekolwiek ustawianie jasności czy kontrastu jest strzałem w ciemno i nigdy nie wiadomo, jak to będzie wyglądało na dobrze skalibrowanym monitorze, a histogram zawsze wam będzie pokazywał obiektywnie, jak przebiega jasność zdjęcia, więc korzystajcie z tego, to jest naprawdę rzecz bardzo pomocna. No i cześć jak czapka! Do następnego!